Cześć, tutaj The Cherry Games i dzisiaj pokażę Wam, jak mieć unikatowe usta oraz jak mieć y, unikatowego zwierzaka z V I P-a lub też z innych na przykład zadań halloweenowych lub Star Games, y, bo znam aż pięć kodów. E, tak, tym razem będzie to odcinek z Charlesem, a więc zapraszam. Ok, więc najpierw wejdziemy do kliniki piękna. I teraz tak, y, wybieramy te trzecie usta. Wybieramy nasz kolor, jaki chcemy, a następnie włączamy Charlesa. Ok, gdy Charles się już załaduje, musimy mieć włączone breakpoints. I teraz klikamy kup. Jak widzicie, skoczyło nam tutaj od razu. I teraz zmieniamy numer siedem na czterdzieści cztery. Następnie klikamy execute, wyłączamy i zamykamy. Następne, co nam pozostało, to się wylogować. Ok, i właśnie się logujemy. I uwaga, jak widzicie, mamy nasze unikatowe usta i teraz właśnie możemy przejść do następnego triku. Jeszcze Wam pokażę, że tak wyglądają te usta z bliska i zawsze możemy je zmienić po prostu na te dawniejsze. Aha, i musicie mieć trzysta Star Coins, aby to zrobić. Nie musicie mieć żadnego V I P-a. Ok, a więc zacznijmy. Bierzemy, wchodzimy do sklepu dla Bonis, a następnie wybieramy zwierzaka za siedemset pięćdziesiąt lub za ile chcecie. Pamiętajcie, musicie mieć na swoim koncie co najmniej siedemset pięćdziesiąt, gdyż y, przy okazji, gdy zmienicie zwierzaka, to przy okazji otrzymacie tego, którego tu wybraliście. Ok, wybraliśmy już zwierzaka naszego i teraz właśnie mm, z powrotem łączymy jeszcze raz Charlesa. Ok, ponownie klikamy Breakpoint. Następnie klikamy kup. Jak widzicie, tam wyskoczyło. Teraz Edit Request A M V. Zmieniamy numer dwadzieścia sześć na siedemdziesiąt pięć. Jest to akurat papuga. Klikamy Execute, zamykamy Breakpoints i szybko wychodzi. Następnie, jak widzicie, mamy tutaj, e, tą papugę i zaraz Wam ją właśnie rozpakuję w pokoju. Ok, jak widzicie, włożyłam tutaj do pokoju naszą papugę i gdy klikniemy, mamy właśnie ją i możemy ją nazwać i normalnie się nią opiekować. Przypuśćmy, nazwijmy to po prostu papuga. Ok, zapiszemy i ten zwierzak nam zostaje. Ok, więc zrobimy tak ponownie. Ok, więc pokażę Wam ten trik ponownie. Klikamy kup, tutaj edit request, A M V i tutaj zmienimy sobie na pięćdziesiąt osiem. pięć, osiem. Teraz klikamy execute, a następnie wyłączamy. Ponownie zrobiliśmy to samo. I jak widzicie, mamy tutaj, y, nowego zwierzaka. Tak, tym razem on jest w pudle. I teraz właśnie go ponownie wypakuję. Ok?
I jak widzicie, jest to koń szkielet z halloweenowych zadań. Jest on tym samym sposobem, co te zwierzaki z V I P ów. Jak widzicie, to jest właśnie ta papuga na sto procent. I właśnie do, e, dam, link, dam kody do innych zwierzaków w opisie. Dodam jeszcze tyle, że czasami, gdy robimy ten trik, od razu nam się kupią te e, zwierzaki, którego wybraliśmy, a czasami po prostu jest sam ten jak z tą papugą. Właśnie nie wiem, od czego to zależy, jeszcze to nie rozwikłam, ale raz mi się udało właśnie tak, że sam zwierzak był, a, a resztę to mi się udawało same, że były po prostu powtórki tych samych zwierzaków. Więc ja po prostu nie wiem, jak to jest. W każdym razie widzicie, że to są bardzo proste triki i łatwo je zrobić i bardzo szybko. Aha, jeszcze dodam tyle, że gdybyście mieli problem zrobić te usta lub zrobić tego zwierzaka, po prostu napiszcie do mnie na Moviestarplanet lub na Skype'ie, Skype będziecie mieli podany w opisie i ja po prostu wam to zrobię. Jak będziecie potrzebowali filmik na dowód, to również wam nagram, jak wam robię tutaj te zwierzaki. Mogę wam też zrobić na kontach zapasowych, gdziekolwiek będziecie chcieli, to ja wam zrobię te zwierzaki. Tylko proszę, nie zawalcie mnie tymi wiadomościami, zrób mi zwierzaka, zrób mi usta, <laughs> żeby tego nie było za dużo. Okej, a więc pozdrawiam Patrycja, mówi, bardzo fajna dziewczyna, bardzo. Właśnie się z nią tutaj zaprzyjaźniłam lekko. Pozdrawiamy również Dersena, jak i również Domenysę, która rozdaje unikaty. I właśnie jej Skype to y, Sapusia i właśnie jak będziecie chcieli na przykład, żeby wam jakiś unikat dała, to napiszcie do niej na Skype'ie, zaproście ją lub napiszcie do niej na M S P, po prostu żebyście się jakoś z nią skontaktowali, bo ona naprawdę fajnie tutaj daje y, unikaty. W opisie również podam jej Skype. I to by było na tyle, żegnam się z wami, pa!